Pan rzekł do Mojżesza: Wstań o świcie, idź do faraona i oznajmij mu: To mówi Pan, Bóg Hebrajczyków: Wypuść mój lud, aby mi służył. Tym razem bowiem zamierzam spuścić wszystkie moje plagi na ciebie samego, na twoich dworzan i na twój lud, abyś przekonał się, że nie ma mi równego na całej ziemi. Nadszedł czas, bym wyciągnął dłoń i ugodził ciebie i twój lud taką zarazą, która zgładzi cię z ziemi. Tylko dlatego zachowałem cię jeszcze przy życiu, aby ukazać ci moją moc i żeby moje imię rozgłaszano po całej ziemi. Ty jednak wciąż zagradzasz drogę mojemu ludowi i nie chcesz go wypuścić. Jutro o tej samej porze spuszczę niezwykle ciężki grad, jakiego nie było od założenia Egiptu aż do dziś. Teraz więc każ spędzić z pola trzody i wszystko, co masz. Wszyscy bowiem ludzie oraz bydło, które pozostanie na polu, a nie schroni się pod dach, zginie wskutek gradobicia. Ci spośród dworzan faraona, którzy lękali się słowa Pana, zagnali służbę i trzody do domostw. Ci zaś, którzy zlekceważyli słowo Pana, pozostawili służbę i trzody na polach. Pan rzekł do Mojżesza: Wznieś rękę ku niebu, a gradobicie porazi całą krainę Egiptu, ludzi i bydło, a nawet wszelkie rośliny polne na całej ziemi egipskiej. Mojżesz wyciągnął swoją laskę ku niebu, a Pan zesłał grzmoty i grad. Pioruny błysnęły ku ziemi, Pan spuścił gradobicie na Egipt. Sypał grad, a pośród niego migotały błyskawice. Od czasów, jak na ziemi egipskiej zamieszkali ludzie, nie pamiętano dotkliwszego gradobicia. Na całym obszarze Egiptu grad poraził wszystko, co przebywało na polu, od człowieka aż do bydła. Gradobicie zniszczyło wszystkie rośliny polne i połamało wszystkie drzewa. Tylko krainę Goszen, którą zamieszkiwali Izraelici, grad ominął. Faraon kazał więc wezwać Mojżesza i Aarona i rzekł do nich: Zgrzeszyłem, przyznaję, Pan postąpił sprawiedliwie, a ja i mój lud jesteśmy winni. Módlcie się do Pana, gdyż pioruny i grad stają się nie do zniesienia. Pozwalam wam iść, nie będę was dłużej zatrzymywał. Mojżesz odpowiedział: Gdy tylko wyjdę za miasto, wzniosę ręce do Pana. Ustaną grzmoty, grad przestanie padać, żebyś przekonał się, że do Pana należy ziemia. Sądzę jednak, że ani ty, ani twoi słudzy nie boicie się jeszcze Pana Boga.
Plony lnu i jęczmienia uległy zniszczeniu, gdyż jęczmień właśnie wypuścił kłosy, a len zakwitł. Pszenica i orkisz ocalały, gdyż kiełkują później. Mojżesz odszedł od faraona i udał się za miasto. Gdy wzniósł ręce do Pana, ustały grzmoty i gradobicie, a deszcz przestał smagać ziemię. Faraon, widząc, że ustał deszcz, grad i grzmoty, znowu zaczął grzeszyć i trwał w uporze razem ze swoimi dworzanami. Faraon zaciął się w uporze i nie wypuścił Izraelitów, tak jak Pan przepowiedział przez Mojżesza.